Dobra, to jest drugie podejście i musiałem znaleźć taki najlepszy punkt, w którym nie będzie za bardzo świecić, więc siedzimy na podłodze. Siedzimy. Hmm, no dobrze, no wiem, że pewnie spodziewaliście się kontynuacji anatomii. Wiadomo, ale no mamy tu lekki kocioł, ładnie powiedziane, a no chcemy, żeby filmiki na kanale wychodziły regularnie tak co tydzień i no stąd dzisiaj siedzę tutaj ja. Nie będę kłamać, że wystąpienia publiczne są moją mocną stroną. No ale z drugiej strony wiecie, jak uczymy się rysować, to oprócz tych lekcji takich teoretycznych pod tytułem anatomia czy perspektywa, no potrzebujemy jeszcze bardzo dużo takiej dodatkowej wiedzy. Bo uwierzcie mi, jest naprawdę dużo rzeczy, które bardzo chciałbym, żeby ktoś mi powiedział wcześniej. No, naprawdę. I dlatego witam was serdecznie w takim pierwszym odcinku fillerowym, który no będzie poświęcony czemuś takiemu jak papier. Czekajcie, pokażę wam papier. Papier. No bo nawet jeśli rysujecie głównie na tablecie, to ja radziłbym wam tutaj zostać, bo wiecie, nawet jeśli większość projektów, które my osobiście robimy, są w digitalu, no to jakiekolwiek szkice i pomysły lądują najpierw na kartce. No i wyobraźcie sobie na przykład taką sytuację podbramkową, że macie najlepszy pomysł na świecie, ale no tablet się rozładował albo nie mam prądu, a muszę coś szybko naszkicować. No więc naprawdę im więcej rzeczy umiemy, tym jest nam potem w życiu łatwiej. I generalnie na wstępie powinienem zaznaczyć, że to, co wam tu mówię, to są moje przemyślenia, no chociaż staram się, żeby to były informacje ogólne, a nie coś w stylu, że hmm, macie używać takiego bloku, papier ma być takiej gramatury, kolor w ogóle ma być w odcieniu popiołu i koniec, kropka. Bo inaczej wiecie, mm, nie. No, no nie, no bo wiecie, mi może coś pasować, wam to się nie spodoba i to jest jak najbardziej okej, no po prostu musimy uszanować, że każdy jest inny, więc ja was do niczego zmuszać nie będę. No mogę jedynie zasugerować, a wiecie, jak działają sugestie. No, rodzice sugerują wnuki, a my mamy psa. Jest git. No dobrze, wstęp był trochę długi, ale no ostatnia rzecz, którą dodam, to to, że w tym odcinku skupimy się na takich ogólnych, podstawowych rzeczach i raczej nie będę polecać wam konkretnych produktów. No ale zobaczymy. Jest taka pierwsza zasadnicza sprawa przy wyborze papieru, to musicie odpowiedzieć sobie na pytanie, po co mi on? No bo jeśli już trochę rysujecie, to pewnie zdajecie sobie sprawę, że w dzisiejszych czasach można kupić papier dosłownie do wszystkiego. Wiecie, w każdym kolorze, no, na każdą okazję. No może nie na każdą okazję, ale no rozumiecie, o co mi chodzi. I tutaj może od razu powiedzmy sobie, że jest różnica między kupowaniem papieru dla siebie, a na jakieś zajęcia artystyczne. Chociaż jedyne, co mi przychodzi teraz do głowy, to to, że baba od rysunku po prostu chciała większą kartkę i to, no wiecie, w tym wypadku ważniejszy był format od gramatury. Ale okej, może zapoznajmy się najpierw z pojęciami. No dobrze, no to format. No to standardowy format kartki to jest A cztery. I to są te kartki do drukarki standardowe. No jeśli chcecie dokładne wymiary, to taka kartka ma dwieście dziewięćdziesiąt siedem centymetrów na dwieście dziesięć centymetrów.
A to jest jedyna rzecz, jakich się nauczycie ze studiów graficznych, więc na nie nie idźcie. I teraz takie dwie kartki A cztery tworzą nam kartkę A trzy. Jak się ładnie zrobiło. Czyli jak położycie obok siebie takie dwie kartki, to po prostu macie większy format. No i idąc w górę jest jeszcze A dwa i A jeden i no jak się możecie domyślić, im mniejszy numer przy A, tym większa jest kartka. No i to idzie też w drugą stronę, bo mamy format A pięć, czyli no wiecie, taka standardowa kartka od zeszytu, plus minus. A A sześć jest od niej o połowę mniejszy. I w tym momencie mogę wam w sumie pokazać taki obrazek poglądowy. No. No i to nazewnictwo jest ogólnie przydatne przy kupowaniu kartek albo właśnie jak idziecie sobie na jakieś zajęcie i babka wam mówi, że musicie przynieść blok w rozmiarze A trzy lub trzy kartki A jeden na następne zajęcia. No i możecie też spotkać się z tym, że ktoś podaje dokładne wymiary w centymetrach, no ale zazwyczaj jak szukam sobie bloku czy szkicownika, to no posługuję się właśnie takim formatem. I tu wam w sumie mogę rzucić fun fact, że w centymetrach będziecie sobie szukać podobrazia, jak coś malujecie, bo podobrazia są właśnie w wymiarach jakieś trzydzieści na czterdzieści, sześćdziesiąt na osiemdziesiąt, no i to już są dokładne centymetry, więc to musicie sobie pomierzyć. Teraz gramatura i tutaj zaczyna się robić śmiesznie, bo taka standardowa kartka do drukarki ma gramaturę osiemdziesiąt gram na metr kwadratowy. No dobra, przynajmniej te kartki, które ostatnio ja kupiłem. I uprośmy to sobie, wiecie, pomińmy ten metr kwadratowy i będę po prostu mówić w gramach. Jak ja mam to teraz rozumieć? No to im mniejsza gramatura, czyli załóżmy sześćdziesiąt gram, no to ta kartka będzie cieńsza. Natomiast im wyższa cyfra, czyli jakieś dwieście albo trzysta czterdzieści, no to ta kartka będzie grubsza. No w tym momencie właśnie musicie zadać sobie pytanie, do czego potrzebujecie tej kartki, no bo jeśli chcę po niej malować jakimiś akwarelami, no to będę pewnie chciał kupić sobie grubszą kartkę. No żeby te farby mi przez nią nie przeciekły. A tak absolutnie szczerze, to no nikt wam nie zabroni malować po cieńszej kartce. No fakt, może się ona pogiąć od wody albo nawet porwać, ale no nie wiem, może po prostu wy tak lubicie. Jakby nie wiem, nie oceniam i dlatego właśnie tak szczerze to musimy sobie przetestować dużą ilość różnych kartek, zanim podejmiemy jakąś decyzję, na czym nam się najwygodniej rysuje. No ale o tym zaraz sobie powiemy. Dobra, mamy format, mamy gramaturę, to teraz może kolor. I tu już wam zacznę rzucać ciekawostkami, bo taka standardowa kartka no, ma kolor biały. Czy na tablecie, czy normalnie, no i to są chyba najszerzej dostępne kartki do rysunku, jakie możemy dostać. No, ale nie zamykajcie się tylko na ten kolor, bo faktycznie białe kartki są super do jakichś takich szkiców ołówkiem. Przez wiele lat rysowaliśmy też na nich kredkami. Ale jeśli interesuje was podniesienie swoich umiejętności rysowania kredkami, to zainwestujcie sobie w brązowy papier. Proszę bardzo, brązowy papier. I to są generalnie takie bloki, ale na próbę bez problemu możecie kupić sobie taką pojedynczą kartkę, może nawet w kilku różnych odcieniach brązu i no teraz dlaczego? No to na chłopski rozum biały jest naszym najjaśniejszym kolorem. No jaśniej się nie da i na białej kartce ciężko jest ćwiczyć nam takie jasne tony. Nie wiem, jak się tłumaczy highlights, Ale generalnie no nie znajdziecie jaśniejszej kredki niż wasze tło. Natomiast jeśli zaczniecie z tłem, które jest takim kolorem gdzieś w połowie, wiecie, ani za jasnym, ani za ciemnym, a dodatkowo brąz naprawdę ładnie potrafi podkreślać kolory, no to będziecie w stanie znaleźć co najmniej kilka kredek jaśniejszych od waszego tła, no i dzięki temu będziecie mogli stworzyć naprawdę fajny kontrast między, wiecie, tłem i rysunkiem. Ta kartka wcale nie musi być, słuchajcie, brązowa, bo możecie na przykład zainwestować sobie w szare kartki albo nawet w kolorowe i to wtedy będzie naprawdę bardzo dobre ćwiczenie, bo wiecie, wasze kolory będą wyglądać inaczej na niebieskim tle, inaczej na zielonym, a jeszcze inaczej na czerwonym. No i dzięki temu, wiecie, więcej się uczymy, zaczynamy lepiej rozumieć kolory, jak one działają i to jest naprawdę fajna sprawa. I w sumie parę lat temu dostaliśmy taki fajny blok, gdzie były białe kartki i brązowe kartki, ale były tam też czarne kartki. I w sumie czarne tło też może być fajnym ćwiczeniem poprawy umiejętności rysowania kredkami, ale no z tego co wiem, bardzo fajnie też wyglądają na nim prace robione takimi żelowymi długopisami. I zaraz takimi karteczkami możecie sobie na przykład ozdobić pokój, bo być może tworzenie takich prac żelowymi długopisami na czarnym tle was relaksuje, no bo przecież rysunek nie zawsze musi być związany z naszą pracą albo szkołą. No bo jest to też zwykłe hobby, no, o czym się w sumie często zapomina. Teraz czas na kontrowersyjne pytania, czy mój papier musi być drogi? No, nie. <laughs> Generalnie sklep plastyczny to jest jeden z takich sklepów, w którym jesteśmy w stanie stracić wszystkie nasze oszczędności. No wierzcie mi, bo wiem. No bo dobra, faktycznie są takie akcesoria, za które musimy zapłacić trochę więcej, bo naprawdę warto. Kredki. Ale no jest też dużo rzeczy pod tytułem scam. Bo nie trzeba za nie tyle płacić, naprawdę. No i to są na przykład markery alkoholowe, słuchajcie, bo to, że wydam na nie fortunę, to nie znaczy, że nagle nauczę się nimi rysować. A gorzej, moje prace będą wyglądać tak samo paskudnie, a ja jeszcze za to przepłaciłem. I to nie jest calling out chyba, że na mnie, bo no, też mamy z tym nieprzyjemną historię. Dobra, jeśli chodzi o kupowanie w ogóle papieru, to teraz czas na protipy. Po pierwsze, podkładka. Słuchajcie, ja się wam bez bicia przyznam, że wszystkie moje szkice robię albo w szkicowniku, albo na kartkach od drukarki. Albo jakiejś z bloku technicznego. I tutaj ważne, kartkach liczba mnoga. No bo jak macie taką jedną kartkę od drukarki i położycie ją sobie na przykład na stole, to jest duża szansa, że nie będzie się wam po tym fajnie rysować. Natomiast jeśli położycie taki pliczek kartek, wiecie, dość gruby, to nagle jest o wiele lepiej. I teraz zwróćcie uwagę na to, że jak rysujemy sobie w takim szkicowniku na przykład, to pod kartką, na której rysujemy, jest zazwyczaj jakiś gruby plik innych kartek, albo jakakolwiek, wiecie, podkładka. Okładka. I dobra, tą waszą podkładką nie muszą być inne kartki, chociaż mi jest tak chyba najwygodniej, bo no, możecie sobie też użyć wszystkiego innego, co tylko chcecie. No, wiecie, dobrze jest sobie przetestować parę rzeczy i zobaczyć też, jaka jest różnica, wiecie, jak wam się rysuje na stole, jak wam się rysuje na jakiejś grubszej książce, jak wam się rysuje na kartkach. Są też takie w ogóle szklane podkładki, takie, wiecie, z klipsem, plastikowe. No, musicie sami zdecydować.
I wiecie, to jest naprawdę niby taka pierdoła, a serio robi różnicę i poprawia komfort rysowania, więc zwróćcie na to sobie uwagę. I teraz rzecz numer dwa, dotykam kartek. Nie wiem, jak to inaczej sformułować, bo no nie wyobrażam sobie kupić szkicownika czy innego bloku bez możliwości, wiecie, dotknięcia kartek. No bo ja jestem z tych ludzi, którzy na przykład lubią, wiecie, śliskie i gładkie kartki i no mi po czymś takim się najlepiej rysuje. No jeśli jakiś szkicownik ma takie kartki, to okej, jestem w stanie za niego zapłacić trochę więcej niż powinienem. Szkicowniki z Empika. Może na Allegro jest taniej. Natomiast jeśli widzę jakiś tani szkicownik, one są zazwyczaj w tych chińskich wszystkich sklepach, no to istnieje duża szansa, że te kartki będą takie bardzo nieprzyjemne w dotyku i zamiast płaskiej powierzchni to będzie się w stanie zauważyć tam taką, wiecie, teksturę. Chociaż no to też działa w drugą stronę, bo kiedyś kupiłem sobie taki brązowy blok, który miał bardzo śliskie kartki, na których prawie w ogóle nie dało się rysować i w ogóle nie było widać moich kredek, więc no wiecie. I wiecie, ja tutaj nie mówię tylko o tych tanich szkicownikach czy blokach, bo na przykład możecie trafić na jakiś blok obrandowany do akwareli, a potem go kupicie, okaże się, że jest niefajny i będzie tylko leżał i zbierał kurz. Mamy chyba trzy takie bloki. Ja na przykład bardzo lubię coś takiego jak blok techniczny, bo no możecie je znaleźć w bardzo różnych cenach, ale no na przykład czasem też jestem w stanie znaleźć jakiś na promocji i kupić bardzo tanio. No i dodatkowo mogę dotknąć kartek, wiem właśnie, że o to dokładnie mi chodzi, no i jest super, wspaniale. No i też głównie dlatego powiedziałem wam wcześniej, że generalnie zanim znajdziecie swoje ulubione rodzaje kartek, no to trochę musicie ich przetestować i no, wy nawet nie musicie kupować od razu siedemnastu różnych bloków, tylko na przykład przejdźcie się po sklepie plastycznym, albo też macie naprawdę wielki wybór bloków w takim Auchanie czy innym supermarkecie. No i po prostu podotykajcie sobie tych kartek. Nie wiem, jak wam się coś spodoba, to możecie to sobie kupić, ale no wtedy też radziłbym celować w takie bloki, co mają dziesięć kartek, a na przykład nie pięćdziesiąt, bo wiecie, na początku może coś wam się wydawać fajne, a potem zaczniecie nad tym rysować i okaże się, że jednak mm-mm. A blok kartek pięćdziesiąt kosztuje naprawdę dużo pieniędzy. I teraz trzecia, najważniejsza sprawa to no, kartki są dla mnie. I przyjaciele, tutaj powiedzmy sobie szczerze, że nawet jeśli blok jest dedykowany do jakichś markerów czy farb, to wcale nie musicie go do tego używać. I sytuacja z życia, zaczynam przygodę z markerami alkoholowymi, oczywiście kupuję nie jeden, tylko dwa drogie bloki dedykowane markerom, jeszcze z tej samej marki i dupa. No nie będę owijać w bawełnę, bo w ogóle mi się po nich dobrze nie rysowało i dopiero po latach odkryłem, że tymi markerami da się rysować też po zwykłych kartkach, bo ważniejsza jest technika. Ale nie tylko. Generalnie kartki do markerów miały za niską gramaturę i były śliskie. Dodatkowo w ogóle przebijały na drugą stronę i moim zdaniem markery się na nich dziwnie zachowywały. Tak się, nie wiem, nie, nie wiem nawet jak to wytłumaczyć. I później próbowałem rysować tymi markerami na kartkach z większą gramaturą, chyba nawet coś około trzystu gram, no i zachowywały się zupełnie inaczej.
Natomiast mi osobiście no, najbardziej chyba pasowało rysowaniem właśnie markerami albo po zwykłych kartkach, albo po takich z bloku technicznego, bo no tam czułem, że mam największą kontrolę. Wiecie, potrzebowałem w sumie tylko podkładki, żeby one nie przebijały na drugą stronę. No i było super. Dlatego też nie zamykajcie się na to, że taki blok jest tylko do tego i tego i koniec kropka, albo że tym rysuje się tylko po takich kartkach, no bo poeksperymentujcie trochę, bo to wam ma być wygodnie i portfel nie musi aż tak boleć, naprawdę. I może dodatkowo odkryjecie coś zupełnie nowego, co pasuje wam jeszcze bardziej. Teraz uwaga, honorable mention, szkicownik. No, o szkicowniku chciałem wam nagrać osobny odcinek i pewnie to zrobię, albo pan Demon to zrobi, ale chcę tylko powiedzieć, że szkicownik to po prostu jest zbiór kartek. I jasne, możecie wydać na niego majątek, nikt wam nie broni. No, my mamy na przykład nasze ulubione szkicowniki z Cansona, z Empika. Nie wiem, jak one teraz wyglądają cenowo, w sumie pewnie w internecie da się je kupić o wiele taniej. Zawsze patrzcie w internecie, bo stacjonarnie <laughs> zawsze jest drożej. Ale możecie też, wiecie, zacząć sobie kolekcjonować różne kartki, które potem ze sobą połączycie, bo to też będzie szkicownik. Na przykład my sobie różne szkice zbieramy do tych dwóch teczek. I jest okej, przynajmniej wiem, gdzie są wszystkie moje obrazki. I tak absolutnie szczerze, to wy możecie nawet sobie stworzyć taki własny szkicownik, gdzie będziecie trzymali tylko kartki. I będziecie sobie na nich zapisywać gramaturę i gdzie je kupiliście i możecie właśnie na nich eksperymentować różnymi rzeczami. No i potem właśnie macie coś takiego na półce, zawsze możecie do tego zajrzeć, zobaczyć, że o co to była za fajna kartka, której teraz potrzebuję, bo mi się na niej fajnie malowało markerami. Bo czasami się zapomina, co to była za kartka i no to jest, wiecie, useful. Dobra, zakończmy to sobie tutaj, bo to było no, dość dużo informacji i ja mam nadzieję, że czujecie się trochę bardziej doedukowani. A jeśli macie jakieś pytania, to standardowo sekcja komentarzy jest na dole, zapraszam. No na pewno odpowiem na wasze pytania, może nawet dostaniecie ciastko. Bo chciałabym zjeść ciastko. No także miłego rysowania, ja muszę to napełnić znowu. <laughs> Miłego dnia i dla mnie miłego serialu.